Witajcie na kanale Olaf Games w ósmym, tak? Nie. Nie wiem, który to odcinek, więc dzisiaj bez odcinka powiedzianego, ale dzisiaj no w sumie nic ciekawego. Czekamy, czekamy. Mam tu jakieś tam nagrodę za Squad Battle, zabrał za jedynkę, bo przypadkowo sobie robiłem, więc no, mamy te dwie paczuszki też dzisiaj, fajnie, przynajmniej tyle. Może coś wypadnie. Lecimy. Ale ja nic nie liczę, nawet rzadkiego piłkarza nie będzie. O! Będzie! To fajnie. To mogę go sprzedać sobie. XD. Valerii. 600 monet. Zawsze to coś. O, 100 monet jest. 1000 monet. Przepraszam, przepraszam. Ja nie będę taki surowy, przepraszam bardzo. Pyk. I gites. Przydadzą mi się te monety. I druga paczka to już rzadkiego piłkarza pewnie nawet nie będzie. Zobaczmy sami. Tak jak myślałem, więc pomijamy. Może być zawsze El Shaarawy. Ale no, to nie jest El Shaarawy. Więc tak średnio. O! Tylko nie kontrakty i kondycje. No co? O, i 106 monet. Bardzo fajnie. Przydadzą mi się te monety, bo z moim składem jest na razie takie coś. Jak sami... Nie, to nie jest mój skład, spokojnie. Tak to ja jeszcze nie ogłupiałem. Bo wiecie, dlaczego to jest tak biedne? Bo muszę zbierać. Patrzcie. Tutaj pójdzie Rabiot, a tu pójdzie Paulo Dybala. Takie są zamysły. Jak nie starczy na Dybale, to pójdzie Mertens. Pewnie. Tak mi się coś wydaje. No ale ja skąd ja to wiem. Dzisiaj też krótszy odcinek. Srebro 3 będzie później. Tak, wszystko. Jak widzicie, sami nie zrobiłem tego. Tutaj coś tutaj też próbuję robić. Tutaj zaraz będę miał tego i 18, 15 tysięcy będę miał El Shaarawy'ego. Nie mogę się już doczekać, szczerze. Bo to jest już pewne, że wezmę El Shaarawy'ego.
No nie wiem, sorry, ale wezmę Shadowiego. No. Dobra, dzięki za oglądanie tego filmiku. Znowu króciutko, ale ja nie mam co tu nagrywać na razie. Kolejny film pojawi się z FIFA pojawi się w środę albo w czwartek, więc trochę będziecie czekać, bo teraz wrzucę inny filmik. Więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć.